Dobra, idziemy dalej. Taka sprawa.
Wszystko gra, Darwin?
Teraz odkryłem, że dźwięk jest dobry.
Jesteś w rezydencji?
Bardzo mi zmienia mój głos Fraps.
Tak. Blaster, Juarez, meldujcie.
To też odkryłem.
Zmierzam do celu.
I...
Tam, gdzie miałem być. Przygotowuję drogę ewakuacyjną.
Fuck, fuck, fuck. Oh fuck. Co tu jest?
Saber zwiększyło. To prawda. Musi chodzić o coś bardzo.
I taka sprawa, że to... Że... Strasznie mi zmienia głos, ale to nie jest ważne. O Jezu, okej. Co ja miałem powiedzieć? Słabo mnie słychać. Aha, i jedna rzecz. Muszę jeszcze obczaić jedną ostatnią, to jest rzecz z Frapsa i będę nagrywał tylko z niego, tak już nagrywam tylko z niego, ale ostatnia rzecz taka,
Pokrywy szybów możesz zniszczyć pistoletem plazmowym.
że jakbym chciał sobie kończyć wtedy, kiedy chcę, no to F9 normalny skrót, no nie? No to klikam, no żeby zacząć, no i potem klikam drugi raz. No a to mi dzieli na dwa filmiki, albo na więcej filmików. No i co mnie wkurza, no i to jeszcze muszę obczaić, tak to obczaję, to chwila będzie i będą dłuższe po 15 minut odcinki. I tutaj nas kamerka pięknie wykryła.
O, natknąłem się na kamerę monitoringu.
Kocham to. Hehe.
Potrzebuję naszego bzyczka, by ją ominąć.
Uuu, cyk.
Przyjęłam. Wsparcie w drodze. Much dotrze do ciebie lada chwila.
Much dotrze do ciebie lada chwila.
Skalibrowałam jego wiązkę, by zakłócił sygnał wideokamery. Pozwoli ci to przekraść się niezauważonym, ale zrób to szybko, Ami.
Wideo kamera. Oh yeah. Czekajcie.
Dzięki, Juarez.
Spróbuję tak jak JJ. Oh yeah.
Naciśnij przycisk, by wysłać mucha.
Nie, nie wychodzi. JJ is pro. Ja is dupa. This. Ja is dupa, ja is dupa, tak.
Poleć muchem w stronę. Użyj wiązki interferencyjnej mucha, by
JJ is pro. Ale ja amator, JJ is professional.
Darwin, czy widzisz Sabera?
<laughs>
Jak najbardziej. Nieźle się wystroił. Obawiam się jednak, że tędy się nie przedostanę.
Ale na serio tak uważam.
Wyślij mucha na zwiad. Może znajdzie jakąś lukę.
Bo JJ jest najlepszy. Aha, aha.
Użyj przycisków góra i dół, by wznosić się i
Fuck, fuck, fuck. Nie mogłem sobie celnąć. Dobra, teraz. Tak, tu. Charging is my laser. Saberlink. Czyli po prostu się nie będę żegnał, bo to nie opłaca się, jak dopóki nie znajdę tego sposoba. Bo pierwszy odcinek mi wyszedł na 5 minut, drugi mi wyszedł na 2, a to było w jednym odcinku. No nieważne. Postaram się zrobić lepiej to.
Darwin, możesz zhakować komputer i dostać się do pokoju kontroli?
Tylko dajcie mi trochę czasu. Ale już nagrałem z Frapsa, jakieś lepsze niż ten Hypercam popieprzony.
Widzę cel. Jestem gotów podłączyć się do głównego komputera.
Bo normalnie na Hypercamie to było...
Widać same białe kropki. Hakujemy. Jej!
Nie mam dostępu. Co się dzieje?
Co? Czemu się nie da?
Chwileczkę. Potrzebujesz karty magnetycznej.
Haha, karta.
Sprawdziłam obraz z kamer. Karta do terminalu leży na stole konferencyjnym.
Kata, kata i spata, kata i spata.
Musisz wysłać mucha.
Tak, karta jest Sparta.
Zaraz się tym zajmiemy.
Co się w ogóle nie rymuje i jestem głupi.
Much może zwalniać czas, by ominąć szybko poruszające się zagrożenia.
Agent Charge! Czuło, ominąłem. Charging is maleńco.
A SaberSense i moich przyjaciół na całym świecie.
Chodź, chodź, po oczach. Po oczach, po oczach. A masz, a masz, a masz, a masz, a masz, masz, masz.
Punkty zwrotne w historii nie zdarzają się często.
Masz po oczach.
Ale dzisiejszy dzień triumfu odmieni nasz świat na zawsze.
Zyk, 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 zyk. <laughs> Uuu, tego musiało boleć.
Dziś wieczorem na całym globie wraz z uruchomieniem systemu SaberSense w jednej chwili na waszych oczach przemieni się cały świat.
No i coś wam pokażę. Patrzcie. Oni mówią teraz, że nie wolno, że nie przeniesiemy się przez tamto. Że tędy musimy. Ale coś wam pokażę. Ja mogę wszystko.
Much, posłuchaj. Kiedy znajdziesz kartę, musisz znaleźć inną drogę powrotną.
No teraz nie to.
Tym ciężarem nie przedostaniesz się przez wiatraki.
Patrzcie. No nie przedostanę się przez te wiatraki.
Można śmiało powiedzieć, że dzisiaj nasze życie ulegnie
Kiedy nie muszę jeszcze zwolnić czas, żeby to przeleciało. Jezus. To jest pewnie błąd w grze.
i już na zawsze. O potwierdzenie gotowości poproszę dwóch
Charging is
Mam kartę, jestem na pozycji.
członków mojego zespołu
I włączyliśmy.
Rozpoczynam hakowanie.
naukowego, doktorów Elaine i Eliota Stone.
Co jest? <laughs> Ale bardzo mi go zmienia.
To niemożliwe!
Na hyperka mi się bardzo bardziej mój głos podoba niż normalnie.
Ty! Chodź ze mną szybko!
Tak to o masakra.
Jak zwykle doskonała robota, Darwin.
Albo kupię sobie lepsze nauszniki, znaczy wiecie, mikrofon i ten.
Nie wykrywam transmisji z pokoju konferencyjnego. Poszło jak po maśle.
Kapsel mam włączony.
Co jest? Elliot, twoje satelity powodują olbrzymie przepięcia w całym kompleksie.
Czekajcie, coś
Musisz je wyłączyć natychmiast.
To niemożliwe. Zaczekaj, sprawdzę zapasowy system. Coś jest nie tak. Zobacz.
Tommy, powiedziałam ci, żebyś przyszedł na kolację.
Dobrze, mamo.
Umyj ręce, zanim